Hejka widzowie, dzisiaj ym, pierwszy odcinek z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. I od razu wam mówię, zrobiłam sobie przerwę trochę od, od nagrywania, trochę długą przerwę. I dzisiaj sobie zrobimy pierwszy odcinek. Y, jeszcze dzisiaj wleci jeden z Toki Boki. Jeszcze zrobię dwa. Więc nie przedłużając, zaczynamy i sobie zagramy. Jak widzicie, mam nowego skina i chyba mam więcej nocy, bo sobie ostatnio kupiłam. Oczywiście gramy sami. I nie przedłużając, zaczynam. Jak zawsze też kilka miałam takich odcinków, że ja po prostu jak umrę, to kończę film. Oczywiście ym, ten... Ym, <laughs> Boże, zapomniałam co powiedzieć. Dobra, nieważne. Więc po prostu chciałam wam też przeprosić was, że tak długo nie było filmów. Ale po prostu, jak już mówiłam, miałam po prostu przerwę. Ja też trochę nie miałam czasu, bo wiecie, że już jutro jedziemy do szkoły. No i po prostu jutro raczej nie nagram filmiku, więc dzisiaj postaram się na jak najwięcej po prostu to zrobić. Znaczy, jak zrobić? Jak zrobić? Po prostu jak najwięcej ym, zrobić tych odcinków. Więc dzisiaj ten filmik wstawię. No i jutro po prostu też. Jutro też po prostu ym, nie będzie tego filmiku. Niestety. Nie będzie żadnego filmiku jutro. Zawsze odcinki tylko będą właśnie w piątek i w sobotę. Czyli, że w dwa dni wolnego, bo tyle, ty, tyle no tylko mnie wystarczy, żeby nagrywać sobie. Właśnie tak. Tak to to wiecie, że ja nie mam czasu i w ogóle tam, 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 tam. Co my tu mamy? Dobra, w ogóle robi się mega ciemno. Bo ja w ogóle mega dawno nie grałam e, właśnie w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Um, więc trochę mnie ominęło dużo update'ów, bo był ten też ten świąteczny i w ogóle. Coś tu mi wyleciało, no pistolet. Znaczy włócznia. Włócznia mi wyleciała. Włócznia. Dobra. Poszukamy sobie jakichś tu rzeczy. Dobra, tutaj jest dziecko, więc nie podchodzę, bo... A bo w sumie mam pistolet, więc... Dobra, tu jest w sumie to dziecko. Matko, gdzie ja? A tutaj. Ognisko jest w małym ogniu. Wiem, wiem. Przyniesiemy sobie jedzonko. Idziemy szybko do ognia.
Um, czemu ja nie biegam? A już biegam, okej. Matko. No halo. Halo. Halo, no ja chcę to jedzonko. O, już. No dobra, więc mamy już w sumie jedzenie, więc sobie zjem. Idziemy znowu na jakąś przygodę. Dobra. Widzę, że tu mamy samolot. I tam na tym samolocie będzie skrzynka. Ale strasznie to strasznie jest właśnie ciemno. A się boję ciemno. Zbieramy tą skrzynkę i szybko idziemy do ognia. Znowu leci? Dobry worek. Ej, mega dobrze. Mega dobrze na nam idzie. To jest w ogóle wilk. Gdzie był ten węgiel? Tutaj był węgiel. I idziemy do ognia, bo nie chcę tutaj być. Dobra, mamy metal. Więc coś możemy zbudować z tego metalu. Dobra, wracamy już do ogniska. I tutaj dajemy ten metal. I pościnamy trochę drewna, bo potrzebuję, żeby dać trochę do craftingu. Też trochę może do ognia damy, ale nie za dużo, za bardzo. Dobra, te pierwsze drzewko będzie do craftingu. Będzie trzy, więc możemy zbudować mapę. I zbudujemy lepszy crafting, zbudujemy łóżko, ten taki czasownik, gdzie pokazuje, gdzie są dzieci. Znaczy, Boże, jakie dzieci. Kiedy jest noc i dzień. A tam, gdzie są dzieci, gdzie pokazuje, gdzie są dzieci, to raczej nie potrzebuję. Więc gdzieś idziemy. Na przykład w tą stronę, bo chyba w tą stronę nie szłam. No tak, chyba w tą stronę nie szłam. I na pewno i to na sto procent weźmiemy um, latarkę, bo tak jest ciemno w tej nocy, że ja po prostu nie wiem. O, to jest yy, ten. Z- Ja w ogóle wszystko zapomniałam, jak się wszystko zaczyna. O nie, wiedziałam, że jest zimowy biom. Najgorzej, bo ja nie lubię zimowego biomu, tak szczerze mówiąc. Szczerze mówiąc, to źle, że mamy zimowy biom. Bardzo źle. Ale no niestety, tak się tam wylosowało. O, widzę, że tam mamy kultystów, więc ich weźmiemy.
Jeszcze tego gościa. Tak, go idę z włóczni bić. On mnie zabije, ja cię. No nie zabił mnie, ale było blisko. Jak ten wilk mnie zaatakuje, to mnie już nie ma, kochani. Jakby. Matko. Czy ten wilk mnie nie zauważył? Dobra. Matko, co ja zrobiłam? Myślałam, że umrę. Ale nie umarłam. Uwaga. Piękna wiadomość. Rozbieramy jeszcze to. I musimy iść po jakieś jedzenie. Chyba zabijemy tych wilczków. Niestety musimy te wilczki tutaj niestety zabić. Dobra, najwyżej jak coś znajdę po drodze, coś fajnego, to wymienię. To mięsko. Dobra, tam jest węgiel. Chociaż mięsko jest lepsze od węgla, prawda? Prawda. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Dobra. Dobra, mamy mnóstwo metalu, więc bardzo się cieszę z tego powodu. Więc zjemy sobie mięsko, bo zasłużyłam. Tak, zasłużyłam. No i w sumie idziemy ścinać te drewno. Oczywiście teraz nie po to, żeby dać do ogniska, tylko do craftingu. Boże, ja zapomniałam, że ja mam ten na to, więc sobie ją postawimy. Przesuwamy sobie to. I mamy jakieś drzewko. Mamy to. Dobra. I teraz właśnie to drewno mamy. Za mało chyba, żeby zbudować craftingu. Tak, jeszcze więcej drewna potrzeba. Dobra, ścinamy, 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 ścinamy. Dobra. Mamy to. Mamy drewno, ale jeszcze więcej drewna, bo zbieramy jeszcze, jeszcze więcej.
Dobra, dajemy tutaj to drewno. I chyba teraz mogę już wykupić ten crafting. Dobra, w sumie mogę kupić to, mogę kupić to. No i w sumie już zero mam wszystkiego, więc... Myśl... Nie wiedziałam, że będę miała aż tyle metalu, więc to fajnie. Tak to się stało. Dobra, brzydka jest ta moja baza, brzydka. W ogóle się na nią nie staram. Ale idziemy do tego domku na drzewie, bo jeszcze w nim nie byłam. Jak szłam po te latarki, to powiem, że pójdę jeszcze do tego domku, ale to się nie stało. Więc trochę was okłamałam. Otwieramy najsłabszą skrzynkę. Wow, ale fajnie! Otwieraj się. Dobra. Uuu, mamy benzynę. A spójrzmy sobie w tą stronę, bo jeszcze tutaj nie byłam ogólnie. Zjemy sobie malinki, bo malinki są potrzebne. No i weźmiemy sobie więcej, to więcej metanu, bo oczywiście metan będzie nam bardzo potrzebny. Mamy metan. O nie, tu, tu jest alfa. Musimy niestety tą alfę zaciukać. Chodź tu, alfo. Przybliż się do mnie. Myślałam, że trochę więcej mnie zadał. Bo nie chciałam, żeby ogólnie tam zginęła. Nie chciałam tam iść bardzo, bo się trochę boję. O, co my tu mamy? Ale pójdziemy na, do tej sto, stodoły. Matko, zabije mnie ten wilk. A jednak mnie nie gonił chyba. Ten wilk tutaj, bo się zablokował. Otwieram tą skrzynię. Pójdę się przyjrzeć, co jest w tej klatce. Dobra, armor. Albo w sumie nie wiem. No pójdę się przyjrzeć. Co jakby, co to jest?
Mamy kopalnię. Otwieram tą skrzynkę. Biorę, co to było, co to było? Nie wiem, nie pamiętam, co to było. Biorę tą oponę i idę do ognia. Benzyna tam była. Benzyna. To jest tyle rzeczy fajnych. Jakby. Matko, co mnie goni? Boże, jakiś dziwny wilk mnie goni. Jest bardzo dziwne. Co to są za wilki jakieś, które trzymają jakieś coś, nie wiem. Matko. Dobra. Może go zabiję, chodź tu. Co my tu mamy? Jakąś szyszkę chyba. Dobra. Mamy jeszcze tutaj jedzonko. No sowa, kurde. Sowa się obudziła. No i dużo metalu pozbierałam. Nie wiem, po co ja wezmę śrubki. Nie wiem. No i żeby zbudować wtedy crafting, trzeba mieć drewno. A mi się nie chce zbierać drewna. He, he, he. Zjem sobie. Dobra, w sumie czekam, jak będzie dzień. I pójdę na kolejną przygodę. Już za trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Idziemy. Wszystko mam, wszystko mam. Dobra. To kontynuujemy. O nie, to jest ten wilk. No to jest tyle tych wilków. One mnie zabiją. A ja nie chcę śmierci. Naprawdę nie chcę tej śmierci. Dobra, otworzę tą skrzynkę, biorę ten węgiel i idę gdzieś indziej. Co to kultyści przychodzą? Okej. Okej, okej.
Ale cisza. Idziemy dalej. Kto by się spodziewał, że idziemy dalej. Jak ja umrę od tych wilków, ja nie wiem. To ja po prostu nie wiem. Chcę wziąć to. Dobra, armor już mam, więc nie wiem, po co ja go biorę. Kolejny armor. Czemu to jest tyle tych armorów? Dobra, biorę to. Metal. Opona. Co my tu jeszcze mamy? Serio, drewno zamarznięte. Dobra, tam bo w ogóle to sprawdzałam, więc mm. Po co tam wracam? Po co? Um, wilk mnie goni. Dobra, w sumie możemy trochę zobaczyć, co jest na tym zimowym biomie. O matko, zamarzłam. Umieram. Widzowie, umieram. Po co ja to robię? Po co ja to robię? Nie bijcie mnie, nie bijcie mnie, nie bijcie mnie. Gdzie, gdzie ja idę? Gdzie ja idę? Matko, widzowie, umarłam. Czemu to niedźwiedź ich nie zabija? Dobra, przykro mi, widzowie, bo umarłam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nie przedłużając, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. Drugi raz to mówię. Ale już się z wami żegnam. Bye, bye!